No prawie, no to tak jak mówię będzie.
Ej, Zipek. Ej, Zipek, opowiedz mi jakiś żart.
Szła baba do lekarza, a tam lekarz też baba.
To jest tak durne. Proszę bardzo.
O, za żarty albo za śmiech opowiadaję hajs.
Za żarty.
Ja wiem, że tego miałem nie robić na filmie, ale wiem, jaki jest jedyny sposób, żeby rozbawić Grzesia zawsze.
No.
Ale muszę złamać najważniejszą zasadę vlogową.
Jaką?
Grzesiu?
<laughs> Ej, nie szczekaj na mnie! O nie, dobra, kolejna suma odpada.
Grzesia bawi bardzo, jak ktoś szczeka ogólnie, dlatego że ma, jest zakaz na hali szczekania, bo to cringe'owe, ale Grzesia to i tak bawi. Druga stówka?
Bez kitu, dobra.
Let's go!
No nie, kurde.
Let's go!
Tak więc jak widzicie, daję stówkę dla każdej osoby, która mnie po prostu rozśmieszy. Zobaczymy, jak chłopaki mi zrobią dzisiaj dzień. No zobaczymy.
To co, lecimy na jakieś żarełko, bo ja wygrałem dwie
Lecimy na jedzenie.
Stary, ja stawiam drwala.
stówy. Coś bym kupił.
Drwala stawiasz?
A, okej, okej, ja, ja nie mam pieniędzy, więc e, musisz mi postawić, no, no.
Nice. Wprowadzam zasadę, że można mnie rozśmieszyć, ale trzeba co najmniej tak co pięć minut maksymalnie, nie częściej, nie? No bo już jestem w dobrym moodzie po prostu.
Dobra, to ja sobie nastawiam stoper, że co pięć minut będzie mi powiadomienie ten.
No dobra, to jest dobra taktyka. Mati dzisiaj by tyle hajsu wygrał, gdyby był odcinek wkurz mnie, to dostajesz <laughs> pięć złotych.
Ej, Grzesiu, lubisz sok?
No. Sok? No, a co?
To sok my cock.
Kurde, dobra, od razu.
Ej, bardzo oryginalne żarty. Ej, ja też na coś wpadłem, Grzesiu.
No.
Lubisz kukurydzę?
Lubię kukurydzę, a co?
To możesz mi kolbę dojść.
Nie, no dobra, to było dobre, to było śmieszne. To ja już pięć stówek rozwaliłem dzisiaj, <laughs> kurde. Słuchajcie widzowie, dzisiaj macie też fajny odcinek, bo zobaczycie, jak wyglądają przygotowania do odcinków u mnie na kanale, bo następny odcinek, jaki będziemy nagrywali, to zjedz całą miskę drwali. Więc zobaczycie, jak robimy zakupy i tak dalej, nie?
Gdzie można plecak kupić?
Plecak?
Mhm.
Nie wiem, a co?
No bo potrzebuję, bo mi się zepsuł.
Plecak się zepsuł?
Mhm.
Plecak, a co?
Wiecie, co Zipek zrobi dla Polski? Kupuje sobie plecak i wypierdala z kraju.
<laughs> O nie, stówę dostajesz, kurde. Nie możesz być taki śmieszny. Już się więcej nie śmieję, po prostu myślę o małych płaczących kotkach. Jezu, jak mi przykro, już się nie będę śmiał w ogóle.
A pograsz ze mną w badmintona?
Nie, chyba, na razie nie. Jest zima, stary, jest śnieg, to jak chcesz grać?
Ale na hali zawsze jest słonecznie.
A, to prawda.
Ej, wiesz w ogóle, co było w bazie?
No.
Mówiliśmy, że w bazie zawsze jest słonecznie i mieliśmy styl, że podczas zimy nawet wychodziliśmy zawsze w krótkich rękawkach. Wszyscy byli <laughs> chorzy.
Serio?
Przestaliśmy to gadać. No, serio.
Ale to na dwór wychodziliście, tak?
Tak, no.
<laughs> Śmiesznie. Ty się do szkoły wybierasz? O co chodzi?
Nie no, na dokumenty.
A, na dokumenty, myślałem, że...
Na, na faktury, dokumenty i tak dalej.
Myślałem, że to jakieś bloki techniczne i tak dalej.
Niestety.
Dzisiaj mam bardzo dobry humor, co mi się za bardzo nie podoba, bo przez to tracę non-stop dużo kasy. Po prostu.
Właśnie chyba minęło już pięć minut, nie?
No tak, więc ktoś jak mnie
Tak.
Bardzo dobrze.
rozśmieszy, to stówka, nie?
Myślę nad kolejnymi żartami. To cię bawi? <laughs> Nie bawi cię to?
Tak średnio.
Niestety.
Buty zimowe wybierasz?
Nie, do ciebie, stary, wybieram jakieś...
Dla mnie? Kurde. Powiem tak, prawie się śmieję, no ale to jest taki bardziej uśmieszek, a nie roześmianie.
Nie, no bo mordo, to jest twój prawdziwy rozmiar, a to są buciki dla twojego fiutka.
<laughs> Dobra. Na szczęście już pięć minut musisz odczekać, nie?
No.
Co mówisz?
Grzesiu, w końcu znalazłem dla ciebie przyjaciela.
Nie, bo teraz mam suplementy i w chacie, i na hali, jeżeli ten, nie ma...
Julek się nazywa. Nie chcesz takiego?
Nie, stary, dzięki. Ale to bober jest. Z jednym zębem.
Bober, bober z jednym zębem.
Czemu ma jednego zęba ten bober?
To jest je... Nie, to jest język, a nie,
Tak, to jest jeden z...
Nie.
ząb.
To jest ząb.
Jeden ząb.
Ej, ale drugi tak samo ma.
Ale ten jest rozebrany.
Płacisz, bo to jest, to jest ko kooperacja z
Bo go rozebrałeś.
Nie zrobiłbym tak.
dentystami. Kupujesz i idziesz od razu wstawić drugiego zęba.
<laughs> Czyli co?
Co? No kupujesz to za <laughs> czterdzieści złotych, a potem idziesz za stówę wstawić zęba, rozumiesz?
A dla niego?
Co? No dla niego.
Mnie to bawi.
Minęło chyba pięć minut. Dobra, no trudno, no. Leci z tym.
Strasznie łatwo się rozbawić, Grzesiu.
No łatwo, no.
Bo to działa na zasadzie takiej, że albo
Wy się śmieje.
Ale, ale nie będę...
powiesz coś mega śmiesznego, albo powiesz coś mega suchego, do tego stopnia, że aż kurstu.
No, ale, ale tak długo to powtarzał, że wszyscy się zaczęli śmiać i Grzesiu nie wytrzymał w końcu.
Tak. No.
Ale przez to, że wszyscy się śmieli, nie? I dlatego ja się zaśmiałem.
To, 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 to była ta moja taktyka, widzowie.
Tak więc widzowie, widzieliście waszą, robiliśmy zakupy na halę, jakieś tam wycieraczki i tak dalej. A teraz kupujemy drwale na odcinek z jedzeniem, bo będą dwie duże miski drwali. Będziemy musieli zjeść, kto pierwszy zje, ten wygrywa. E, tak więc widzicie, jak przygotowujemy odcinki.
Pamiętajcie, widzowie, z żurawiną najlepszy drwal.
A wy widzowie w międzyczasie zostawcie koniecznie łapki w górę pod tym filmem. Macie na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy udało wam się w tym czasie zostawić łapkę w górę. dziesięć drwali będzie jedzone, moi drodzy, z żurawinką. No i oczywiście shake czekoladowy na zimę idealny.
A, to dla mnie?
Nie, a chcesz?
A co to jest?
Shake.
Waniliowy.
A, to nie, to nie chcę.
My wróciliśmy właśnie na halę. Widać, nasze drwale czekają na zjedzenie. Trochę jest bałagan, no ale wiecie, przy nagrywkach to tak zazwyczaj bywa. A teraz spójrzcie, patrzcie, mamy nowy stół od firmy Jan Nowak, na którym będziemy nagrywali dzisiaj jedzenie z drwalami e, oraz krzesło firmy Diablo Chairs. Do wszystkich tych produktów macie link w opisie pod filmem. Zapraszam was bardzo serdecznie do odwiedzenia tego sklepu. Pokażę wam parę funkcji, które ma te biurko. Chodźcie, spójrzcie na to. Automatyczne podnoszenie się. Co na mnie zrobiło takie wrażenie? Pierwszy raz to zobaczyłem. What? W ogóle jak ono się prezentuje? Kozak. Dodatkowo te biurko ma fajny organizer na kable. Zobaczcie, można tutaj wcisnąć kabel i w ogóle jakby znika już z biurka. Dodatkowo tutaj można też powsadzać kable, ale oprócz tego spójrzcie, co mi się mega podoba. Podstawka na picie. Wsadzam sobie picie i mogę grać i mieć pod ręką napój. Nie przechylę, nie wywalę napoju, nie rozleje mi się normalnie sztosik. Polecam. No, także odcinek za chwilę będzie już gotowy, patrzcie. Przygotowujemy drwale. Mamy dzisiaj mega trudną decyzję, bo musimy się podzielić na drużyny. Mikołaj mówi, że może zjeść bardzo dużo. Z sześć drwali.
Tak jest.
Zipek mówi, że ile mógłby zjeść?
Dwa.
Dwa drwale tylko?
Ja myślę, że też maksymalnie dwa, bo on jest taki duży, że...
Czyli nie możecie być chyba razem w drużynie w takim razie.
Oj, słuchaj, ostatni będą pierwszymi.
Słyszysz?
Co się dzieje?
To co? To jesteś z Mikołajem, tak?
A, no dobra, ale to, to, to będzie miazga przecież. Ja i Mikołaj, my obydwaj jesteśmy w stanie zjeść po czternaście kawałków pizzy.
Zniszczycie ich. No tak. To się przekłada na jakieś sześć drwali na łebka. Mniej więcej.
Tak mi się wydaje.
Co?
Co?
A ile?
Na sześć drwali?
No, czternaście kawałków pizzy.
Panowie, zjecie sześć drwali?
Zjadłem. Na siłę,
Ta.
Jest tylko pięć, mordo, ogólnie, więc...
na wcisk. Na wcisk, na siłę zjadłem.
No.
Mikołaj po dwóch, dajcie mi miskę.
Panowie, ale pamiętajcie, że ten odcinek jest kto szybciej zje.
A nie kto
No.
No a im wolniej jesz, tym mniej jesz, więc i tak
więcej.
Tak?
trzeba...
Mhm.
A, bo okej, dobra, wiem, o co chodzi, no, no. Bo chodzi o to, że jak jecie wolno, to powoli dochodzi przekaz do mózgu, że jesteście najedzeni i blokuje, nie? E, a jak jecie szybko, to nie dochodzi ten przekaz i możecie jeszcze więcej zjeść, tylko później jest mega złe uczucie, nie? Że o, przejadłem się.
Tak.
Więc no niestety nie rozśmieszyliście mnie przez ten czas, więc stówki nie dostajecie. <laughs> Przy przygotowaniu odcinka.
Co? O nie, zapomniałem o tym challenge'u!
Ja też.
No. Także widzowie, my lecimy nagrywać odcinek. No i za chwilę się widzimy po odcinku, który nagramy. A ty pięknie się prezentujesz tutaj jako nowy uczestnik przed widzami.
Ale byłem kulturalny, tam puściłem i zamknąłem.
To jest, poznajcie Mateusza, który przed chwilą pierdział.
Samotny ojciec z trójką dzieci.
Samotny. <laughs> Dobra, Mikołaj, masz stówkę za to, to było śmieszne. I jak chłopaki czujecie się po odcinku? Najedzeni?
Ja jeszcze trzeciego bym zjadł.
No, też bym zjadł, ale już bez pianek.
Bez miary.
<laughs> Nie no, zjedz pianki.
Nie.
Daniel jeszcze dojada to jednego drwala, bo został z nagrań.
Sam męczę i to pierwszy jest mój.
Pierwszy. Zipek zostaje tu.
Brzuch mnie boli, muszę się położyć, organizm trawi.
Ej, czekaj! Czy teraz mnie Zipek rozśmieszył, czy Ernest jak zwrócił uwagę na to? Chyba Zipek swoim zachowaniem.
Chyba obydwaj.
Obydwaj?
<laughs> A teraz kto cię rozśmieszył?
<laughs> Ale to jest tak. Nie no, Zipek, Zipek chyba. <laughs> Kurde, ale to tak śmieszne.
Ej, Zipek, czekaj, bo ja się jeszcze z nim kładę, Grzesiu.
Bo to jest tak, że ja... Ja muszę sto procent, mój organizm musi
Oh.
Ernest.
w stu procentach.
Grzesiu, kładziesz się z nami?
Ernest, to jest cringe'owe, że ty już robisz to pod to, żebym ja się rozśmieszył.
Nieprawda, chodź tutaj, Grzesiu.
Stary, właśnie się spierdziałem.
Przecież zawsze z nami leżysz.
<laughs> Dobra, daję ci tą stówę!
<laughs> I co? Cringe'owe? Cringe'owe?
Ej, nie, dobra!
A kto wygrał stówkę?
Proszę bardzo, nie, to było mocne, dobra, zwracam honor, nie?
<laughs>
Widzowie, koniecznie zostawcie łapki w górę, ja sporo kasy już dzisiaj rozdałem, e, więc kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnych odcinkach! Yo!